To jest ten młyn taki, nie? Który wydaje nam się, że to jest młyn. Zapadlisko już niestety. Zobaczcie za drzewami. Jest tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci.
Jest. O, super.
Zobaczcie, ale fajnie. Zobaczcie, jak te deski wyglądają. Super właśnie.
To już grubszy kaliber.
To już grubszy kaliber. <laughs> Ale fajne. Słuchajcie, idziemy teraz na e, jedną wioseczkę, zobaczyć dom, który już kiedyś tam patrzyliśmy. Znamy taką fajną historię tego domu. No, ale zobaczymy, czy będzie można tam w ogóle dojechać, bo zobaczcie, jaką mamy śnieżycę dzisiaj. Dobra, to jest ten młyn taki, nie? Który wydaje nam się, że to jest młyn. Zapadlisko już niestety. Zobaczcie za drzewami. Tutaj też jakiś dom. Zobaczcie, ile tych domów tutaj zawalonych już niestety. Cześć!
Hejka.
Witajcie na kanale Zza Lasu. Yy, witam Was Szymon i Jasia. Szymaśki.
Przymaśki.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w takim domu. Zaraz go zobaczycie. Może, może nie piękny, ale z bardzo fajną historią. Zaraz go, ją opowiemy. W każdym razie jest dzisiaj bardzo zimno. Napadało trochę w nocy śniegu. Także zobaczcie sobie okolice, jak to wygląda. W koło, z tyłu za nami jest ten dom. No i będziemy chcieli go z wami obejrzeć. Dobra, a jaka jest historia tego domu? Asieńko.
E, historia jest taka, że gospodarz oddał e, ten dom e, harcerzom z Wrocławia. I co roku na wakacje ci harcerze tutaj przyjeżdżają, rozbijają namioty i się nim opiekują. Nie wiemy w jakim zakresie, czy opiekują się tylko tym obszarem zewnętrznym. W każdym razie na pewno tutaj sobie mm, bytują.
Zobaczcie sobie okolice, jak to wygląda w koło. No pięknie, naprawdę. Tam jest kolejny dom, który chcemy odwiedzić. Ale zacznijmy może od tego. Zobaczymy, czy są tutaj jakieś drzwi, żeby można było wejść. Także dzięki temu, że harcerze go przejęli, to dom ocalał. Widzę, że dach jest w miarę utrzymany. Tutaj dookoła też jest w miarę to wygląda. Tutaj jest ta rzeźba. Zobaczcie, wygląda naprawdę fajnie. Nie wiem, czy to jest święty, czy...
Ale to jest... To nie jest chyba Nepomucen. Czekaj.
Chyba nie, nie?
Tu jest coś napisane.
Z tej strony też.
Tak?
Zaraz zobaczymy. Może będzie gdzieś rok.
<clears throat> Coś po niemiecku. Jest tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci.
Jest. O, super.
Zobaczcie. Kto umie, to prosimy, przetłumaczcie, co tu jest napisane. <clears throat> No z tyłu to wygląda super.
Ale nie wiadomo, co to za święty lub święta.
Ale nie wiadomo, właśnie.
<laughs> Niestety, nie wiem.
Ale na pewno ma y, ręce złożone do modlitwy, także to chyba święty, zobacz, Asiu.
Tak.
Nie?
No.
No dobra, chodźcie. Chodźcie, w pierwszej kolejności wyjdziemy do tego domu. Chyba drzwi otwarte. No zobacz. Chodźcie, tutaj spróbujemy wejść. Co tutaj jest? Aha, czyli tutaj jest takie coś. Nic dużego, nic fajnego. Tutaj wisi. Zobaczcie, co to jest. To jest stary korek do piwa. Zatyczka do piwa. Nie?
Tak.
Zobacz.
Albo do oranżady.
<laughs> Nie, chyba piwo było tylko tak zrobione.
A może i piwo.
Chociaż, kurczę, też widziałem dziwne butelki na wodę. Też mówili, że to chyba wodę. No dobra, chodźcie, zobaczymy tutaj. Do samego domu chyba nie wejdziemy. Niestety. Może jakby się przecisnął tutaj przez to okienko. Już wam świecę, żeby pokazać. To wygląda tak. Czyli... E, aha, zobacz, Asiu. To w sumie tak zrobili czystkę tutaj, nie?
Tak?
No, tak.
Posprzątanie.
Tutaj na górze chyba tylko jest płasko po prostu, żeby wyłożyć sobie śpiwory, jakby padało na dworze albo wiało.
Mhm.
A tak tutaj to...
Czyli mają dach nad głową, jak przyjeżdżają w razie czego.
Tak, nie ma żadnych pokoi.
Mhm.
Słuchajcie. To chyba oni wszystko musieli rozebrać, wiesz?
Możliwe.
To wszystko rozebrali, żeby zrobić z tego jedną wielką
No tutaj jest też takie połatane trochę z tej strony, nie?
sypialnię.
Żeby im nie wiało.
No tak. Ale fajnie. Zobaczcie, jak te deski wyglądają. Super właśnie. Albo to była może jakaś tylko szopa? Kurczę, nie wiem.
Wiesz co, mi to nie wygląda w ogóle na, na dom.
Na jakiś dom.
Mi się wydaje, że to były tylko budynki gospodarcze i po prostu zostały przepisane na harcerzy.
Aha.
No bo pan nam mówił, że to gospodarstwo, no to myśmy sobie zinterpretowali jako, że tak, że to jest dom.
Że to jest gospodarstwo, tak? Że tutaj był dom mieszkalny, dookoła stodoła.
Mhm.
Ale zobaczcie. Tak to wygląda. Może faktycznie to tylko takie sprzęty rolnicze stały, nie?
Mhm.
A to też z tego można fajny dom w ogóle zrobić, nie?
No przecież, oczywiście.
Zobacz, zrobić wielkie okna.
Tak.
Tutaj i tutaj. Kurczę, takie panoramiczne. Na górze pięterko. No, powiem wam, że tutaj byłoby spore możliwości, żeby coś fajnego postawić. No dobra, chodźmy do środka, bo tam widzę fajny sprzęt rolniczy. Pomożecie mi, nam określić, co to takiego. W pierwszej kolejności tutaj, o, coś takiego. Słuchajcie, to wygląda jak grzałka. Nie? Zobacz, Asiu, grzałka.
Tak. No. Z pralki pewnie, bo to jest może stara pralka, zobacz.
Także coś... Może stara pralka? A to co to takiego? Zobaczcie to.
To już grubszy kaliber.
To już grubszy kaliber. <laughs> Ale fajne. Nie wiem, coś w rodzaju wialni starej, słuchajcie. Zobaczcie tutaj takie koło. To jak nic, jakiś muzealny przedmiot. Maszynka z muzeum do muzeum by się nadała. Ja bym tu powiedział, że tutaj yy, do poszukiwania złota, bo zobaczcie takie siatki tutaj. A. Ale to bardziej chyba raczej do jakiegoś siana, do... No, może być wialnia moim zdaniem, no ale jak wiecie, to jak się znacie, na pewno się znacie lepiej ode mnie, to powiecie. Co tu jeszcze ciekawego? Zobacz, Asiu, tutaj kaloryfery były.
Mhm. A, czyli coś mogło być rzeczywiście.
Także, także coś rozbierali na pewno, nie?
No.
E, tutaj też jakieś sprzęty. Zobaczcie, co to jest takiego. Tu jest dużo siana, to na pewno nie, nie było do poszukiwania złota. <laughs> No, ale tam jeszcze jakieś, zobaczcie, jakieś metalowe, duże. Tutaj olej widać na tym wale. Czyli to było duże, robiło dużo huku i pewnie niezłą zadymę.
A tu są dziwne takie, zobacz, yy, kołki z ponab- i ponabijane po prostu setki gwoździ.
Kołki wbite, no. Gwoździ na to, no. Zobaczcie na tych powałach.
Ciekawe właśnie, dlaczego?
To ciekawe, to co to było. Tu i tam.
Mhm.
Nie? Dziwne. Ale by tu dom zbudował piękny. Zobaczcie, kominek tutaj. Z takim view. Obejdźmy sobie dookoła. O, a tam jest scena zbudowana.
Gdzie?
Tam. Zaraz tam podejdziemy.
No, albo duży stół.
Albo duży stół.
Mhm.
A, też może być. Masz rację. Chodźmy zobaczyć. Tutaj uważaj, Jasiu, bo może być jakieś jezioro.
Albo gnojowica była tutaj kiedyś, nie?
Ale tu była gnojowica jak byk na bank. A teraz to różnie.
Zobaczcie tutaj takie. Może być, może być, że tu była gnojowica. Mhm. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy to jest stół, czy to jest scena. Wygląda dziwnie.
Na pewno coś było tutaj, Szymon, zobacz, bo tutaj jest też może stary dom, może tutaj był dom.
Aha. Może tutaj był dom, nie?
No właśnie, bo to nielogiczne, żeby tu były z-, mm, zagospodarowania tylko, a, a tu rzeźba stoi, nie?
A, właśnie. Słuchajcie, tak, Asiu. Masz rację, tu był dom. Zobacz, jeszcze nawet pozostałości.
No właśnie, no.
Zobaczcie. O. Także tu było przedłużenie i tutaj stał dom.
No, musiało być coś więcej, bo to jest nielogiczne. To, co zostało, to jest nielogiczne.
Tu musiał być dom mieszkalny. Chodź zobaczyć jeszcze tutaj, bo tu chyba wejście do piwnicy jest. Albo ziemianki. Dobra. Nie będziemy tutaj za bardzo burzyć tego. O. Tylko tak wsadzę rękę i zrobimy... A nie, tutaj jezioro się zrobiło, Asiu, wiesz?
Tak?
No.
No, widzisz.
Jeziorko jak nic. Nie będziemy tu wchodzić. Ciekawe, czy harcerze tu trzymają jakieś ryby. Albo mają może jakieś spa tutaj, jacuzzi.
<laughs> Tak, tak.
Chodźcie zobaczyć ten stolik, bo on mnie ciekawi. Też fajne drzewo.
No to może być jakaś forma stołu, a tam scena może jakaś forma sceny. No nie wiem, bo tam to za nisko, prawda?
No masz rację, że to może być stół. No.
No, tu sobie razem siedzą, jedzą.
Taki jadalny.
No.
Tam zobaczcie, w tej wnęce krzesła, nie? Czyli sobie dookoła wieczorkiem, jak już się napracują, to sobie siadają. A tutaj nie wiem, co to było. Podpowiedzcie. Może faktycznie jakaś scena i na gitarze sobie grali. No wygląda fajnie, nie? I tutaj ta rzeźba.
No, mają tu ciszę i spokój.
Ale kto taką rzeźbę, kurczę, przy domu stawia, nie? To jest ciekawostka.
Mm.
W ogóle to musiała być ta droga, słuchaj, Jasiu.
Ja myślę, że bogaci ludzie.
Tam do tamtego domu, nie?
No.
Tam, gdzie my żeśmy byli w ostatnim razem.
Tak.
Tam, gdzie była ta kapliczka zawalona. Także to musiał być ciąg w ogóle aż tam do następnych domów.
Kapliczek. Mhm. Przydrożnych. Tak, tak.
No dobra. Ale ładnie tutaj, nie?
Bardzo.
Cisza, spokój. Okej, słuchajcie, to będzie chyba na tyle. Jeszcze polecimy sobie dronem, zobaczymy, jak to wygląda z góry. E, zobaczymy też tą okolicę piękną tutaj dookoła. No i co? Słoneczko nam wyszło teraz. <laughs> Pięknie świeci, tylko że za ostro, to takie zimowe słońce.
Tak.
Okej, słuchajcie, pamiętajcie o e, lajeczkach, łapkach w górę, <laughs> tak, e, o zostawieniu komentarza pod filmem i zasubskrybowaniu kanału, bo to zawsze nam pomoże w rozszerzeniu zasięgów. Także zapraszamy do e, lotu dronem, do obejrzenia poprzedniego odcinka, bo też super był. I co? E, Pozdrawiamy serdecznie.
I pozdrawiamy serdecznie. Do następnego.
Czuwaj!
<laughs>
Mówiła druhna Asia i druh Strzelec Szymon.
I druh Szymon.
Cześć!